Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Irańczyk w Polsce. Jesteśmy dzisiaj u Fatimy i u Qasima, którzy dzisiaj nas goszczą z okazji Nocy Jaldy. Dzisiaj jest bardzo piękna okazja, żeby się spotkać, posiedzieć razem i świętować tę cudowną noc razem z misiaczkami. Bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy i tęskniliście Państwo za misiaczkami. No i macie, bardzo proszę. Misiaczki są już czwarty rok? Nie, trzeci rok minął.
Nie, trzeci rok.
Trzeci, tak.
Trzeci rok minął, że już mieszkają razem z nami w Polsce. No i świetnie im idzie wszystko. Naprawdę prowadzą takie cudowne życie i są obecni w moim życiu i ja bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu, że mam takich przyjaciół. No i teraz
My też.
<laughs> przekazuję głos, żeby misiaczki mówiły o tym, jak im się żyje,
<laughs>
Mhm.
jak życie was traktuje, no i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Co tam? Jak tam? Jak się ma wasze serca?
Po prostu wszystko ok, wszystko jasne. Pracujemy <laughs> i tak, bo jest potrzebne, bo my zaczynaliśmy od zera, od zera, od zera, tak, no to jest takie normalne.
Dużo pracujecie. Mhm. Mhm. No, od zera zaczynaliście. Tak, to prawda. Tak, no i
<laughs> Tak.
Mhm.
mieliście bardzo trudną drogę za wami, która już jakby pokonaliście i też piękną drogę macie przed wami, która
Mhm, mhm, mhm.
Mhm.
jest do pokonania jeszcze i wierzę w to, że macie taką moc i wam się uda. Ja
Mhm.
Ale dla mnie to jest bardzo ważne, żeby czasami mamy takie okazje na koleżankami albo przyjaciółmi.
w to wierzę. Mhm. No. Mhm.
No to jest bardzo ważne dla mnie.
Tak, oczywiście.
<laughs>
Czas z przyjaciółmi to jest bardzo ważny czas, dlatego że wtedy możesz tak naprawdę dzielić się swoimi emocjami, swoimi sprawami i tak naprawdę patrzeć innymi oczami na swoje życie też, takie
Tak, oczywiście. Tak.
Mhm.
odzwierciedlenie swojego życia, tylko z innej perspektywy i możesz właśnie tą inną perspektywą jedynie wzbogacić swoje życie i uważam, że to jest bardzo ważne, to jest szalenie ważne w życiu każdego z nas, żeby móc w ten sposób znaleźć przede wszystkim czas dla bliskich, dla przyjaciół, dla rodziny, żeby też mógł tak naprawdę swoje życie poniekąd uporządkować tak, jak należy.
Mhm.
Wiem, że znowu zaczynacie nowy kurs języka polskiego niebawem.
Tak. <laughs>
Tak, mamy nowy kurs.
Od stycznia, tak?
Od stycznia będziemy zaczynać Ten nowe kursy.
Mhm.
Mhm.
I trzymam kciuki, <laughs> bo ostatni raz my nie mieliśmy dużo czasu na studia i teraz my jesteśmy
Mhm.
Mhm.
bardzo pewni, że
Wszystko będzie okej, tak.
wszystko będzie ok, będziemy mieć czas do lekcji
Mhm.
Mhm.
i też mówimy dużo po polsku teraz.
Mhm.
I bardzo dobrze.
I
<laughs>
Ale w pracy mówicie po angielsku, prawda? Więc.
Chyba wszystko nie jest okej, bo mamy dużo problem z gramatyki, ale po prostu <laughs> trochę mówimy, bo ja wiem, że jest bardzo ważne dla ludzi, bo kiedy oni widzą, żeby my mówimy po polsku, będzie trochę łatwiej, żeby
Mhm. No to się przyjdzie po prostu. Ważne jest, żeby móc się komunikować, tak. Mhm. Ten dystans jest skracany wtedy,
tak, tak,
jeszcze
tak.
tak, tak.
to jest bardzo deep emocja.
Wszystko będzie bardzo, bardzo łatwiej.
Łatwiej po prostu przyjdzie,
Mhm.
Tak, tak.
gładkiej przyjdzie wszystko.
Rozumieć albo no, wszystko będzie
Tak.
Zawsze jeśli mówi po innym językiem za ludzi, to
łatwiej.
Mhm.
jest takie, czuję, tak, czuję jego esencja
Po angielsku o nie.
Mhm.
w ten, like, ten rozmawie?
W rozmowie.
<laughs> W rozmowie.
Rozmowie,
Mhm.
Tak.
tak. No czuję ludzi, czuję jego takie
Tak.
Emocje,
emocje,
Emocje, tak, oczywiście,
emocje, tak,
oczywiście.
oczywiście, że tak.
tak.
Bo jeśli mówisz w czyimś języku, to przede wszystkim jakby każdy człowiek w swoim języku jest mu najłatwiej wyrazić te emocje.
No, tak, tak.
Mhm.
No doskonale wiemy też jakby po persku czy po dari też jak wyrażamy te emocje, to one są takie, wiesz, inne, tym bardziej jak Tak.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Bardzo naturalny taki. <laughs>
Chociaż ja uważam, że przeklinanie na przykład w polskim znacznie łatwiej mi idzie niż, bo po persku ja tak naprawdę nie miałem żadnego, jak to się mówi, żadnego społeczeństwa po persku, więc nigdy nie przeklinałem tak po persku.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Nie miałem takiej potrzeby, żeby przeklinać po persku.
Tak. Mhm.
A po polsku mam już takie swoje społeczeństwo, w którym wystarczająco bezpiecznie się czuję, żeby też wyrazić jakby te emocje takie, które są mniej komfortowe <laughs> albo coś.
Ale jak widzisz. Mhm, mhm. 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 Ale jak widzisz, teraz my rozumiemy dużo.
No,
Nie mówimy taki profesjonalny, <laughs> ale profesjonalnie.
profesjonalnie, tak?
<laughs>
Mhm. Ale wszystko rozumiecie i to jest fantastyczne.
Tak, dużo, ja po prostu, ja rozumiem teraz, że kiedy ludzie mówią po polsku, ja dużo rozumiem. Chyba nie wszystko, ale takie słowa, że trzymam w głowie, <laughs> no po prostu rozumiem i to To nie jest takie idealne, ale trochę wszystko tak łatwiej.
Mhm. Wystarczająco. Oczywiście, że tak. To bardzo ułatwia życie w społeczeństwie, gdzie wiesz po prostu, jak się komunikować, jak
Tak.
Mhm.
odczytać te emocje, tak jak mówił Qasim przed chwilą.
Mhm.
Mhm.
No to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne właśnie, żeby móc być obecny w społeczeństwie i po prostu być częścią tego społeczeństwa.
Mhm.
Mhm.
I uważam, że wy doskonale pokonaliście właśnie ten, jak to się mówi, ten potwór, którym jest
Mhm.
Mhm.
integracja na obczyźnie, bo to jest bardzo trudne generalnie
Mhm. Mhm.
Mhm.
dla wielu ludzi. Dużo jest obcokrajowców, którzy nie mówi
Mhm.
Mhm.
jakby, że totalnie nawet nie odnajduje się w społeczeństwie. Dużo jest też Polaków, którzy jak jeździ na przykład do Anglii czy do Stanów, też nie mówi w żadnym innym języku niż polskim, więc też nie dogaduje się, też nie integruje się i to jest utrudnienie po prostu i
Mhm. No. <laughs> Mhm.
Mhm.
dla nich, i dla innych ludzi, którzy wydają im się na przykład sympatycznie, ale nie mogą się komunikować.
Mhm.
I to jest, moim zdaniem to jest najważniejsze, żeby nie stracić po prostu, to bo ja uwielbiam ludzi, ja kocham ludzi
Mhm.
Mhm.
i kocham rozmawiać, kocham w ogóle przebywać z innymi ludźmi. I zawsze jest mi żal, jakby faktem, że chcę się uczyć nowych języków, jest to, że nie chcę jakby przegapić i stracić tą szansę, żeby móc z kimś się komunikować i posłuchać w ogóle co u niego.
Mhm. No. No, to jest bardzo ważne po prostu.
Mhm.
Tak, i to jest bardzo ważne, żeby móc się dowiadywać, a co tam.
Mhm. Bo zawsze potrzebujemy ludzi. Zawsze.
Tak, tak.
<laughs> No to jest bardzo ważne, tak.
I też jakby, tak, zawsze ludzie są potrzebni do tego, żeby w ogóle ten świat istniał.
Mm. No.
Więc to jest ważne, żeby móc się komunikować i czuć się częścią tego życia i tego społeczeństwa, w którym żyjemy i funkcjonujemy i bardzo, bardzo trzeba się starać, żeby tutaj być i
<laughs>
Mhm.
wy zrobiliście świetną robotę. Ja jestem bardzo z was dumny.
No.
Mhm.
Od samego początku, od pierwszego dnia, kiedy się poznaliśmy, uważam,
No.
O.
wierzyłem w to, że wam się uda i pokonujecie to i zrobiło się, udało się.
Mhm.
No i teraz robicie kursy, tak? Też, żeby...
Mhm. Tak, no
Mm, tak. Mhm.
my mieliśmy taki ten kurs, ale teraz nie mamy, teraz to jest, tak, tak, to jest okres
A bo to jest okres świąteczny, tak?
No tak. Mhm.
teraz i będziemy mieć testy w przyszłym miesiącu,
Egzamin?
Mhm. Aha, aha.
egzamin, no, Fatima mówi więcej, bo
<laughs>
Mhm.
ja zawsze w pracy, dzięki za ludzi w pracy, oni teraz Mówi po polsku do mnie
Mhm.
Mhm.
i ja odpowiedziałem po angielsku i czasami ja odpowiedziałem po polsku.
Mhm.
Tak.
I teraz my mamy taki polski, angielski rozmawiać razem i to jest taki.
Mhm. No to bardzo dobrze. Ważne mówię, ważne jest, żeby mówić.
Mhm.
To jest najważniejsze, żeby
Mhm.
No.
być obecnym i gadać. I to jest najważniejsze.
Mhm.
I jeśli robisz jakieś tam błędy, jeśli mówisz jakieś tam angielskie słowa czy coś, to jest po to, żeby jakby ważne jest, że ludzie widzą jakby tę interakcję, tę intencję dobrą,
Mhm.
Mhm.
że chcesz. Jeśli chcesz i chcesz coś z siebie dać,
Tak.
No.
to oczywiście jest bardzo, bardzo mile widziane i bardzo pozytywnie przejęte wśród ludzi i wśród również moich widzów, którzy tak naprawdę obserwują waszą historię od samego początku, od pierwszych źródeł, więc bardzo, bardzo nas wszystkich to cieszy wasz rozwój.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jesteśmy niezmiernie dumni z was, że jesteście i że w ogóle dzisiaj też mam taką okazję być z wami, spędzić, zobaczcie, jaką Fatima piękny stół przygotowała.
Dziękuję. <laughs>
A zaraz to na samym końcu pokażę wam, bo tu jest tak zbyt pięknie, żeby teraz stąd tylko zobaczyć.
Mhm.
O, dziękuję.
Tak, bardzo, bardzo piękny gust masz do dekorowania wszystkiego.
<laughs>
Jestem pod wrażeniem. Jeszcze macie wielkie plany z nowym biznesem swoim.
Mhm.
To chciałabyś nam opowiedzieć trochę o waszym nowym biznesie,
Mhm.
Mhm.
o tym planie biznesu, które wymyśliliście, bo uważam, że to też jest temat warty poruszenia dla naszych widzów, jeśli byście chcieli oczywiście.
Mhm.
Mhm.
Tak, oczywiście.
Oczywiście.
Ja zaczynałam w zeszłym roku projekt, w zeszłym roku, tak.
Mhm. W zeszłym. Mhm.
<laughs> A,
Przyszły to jest ten nadchodzący.
Mhm.
okej. <laughs>
Przyszły następny, zeszły to poprzedni.
Mhm.
Mhm.
Zaczynałam projekt z kobietami, żeby chcą zaczynać mały biznes.
Mhm. Przedsiębiorczymi.
Tak, bo ja zawsze myślałam, że ja bardzo chcę robić to albo to, ale ja po prostu nie miałam żadnej informacji, żeby jakie jest prawo albo regulamin w takim nowym kraju, bo jest bardzo inaczej dla mnie, bo wszystko jest nowe.
Mhm. Mhm. No tak. Tak.
Na przykład my nie mamy taki VAT albo duży regulamin, tylko tak, po prostu zaczynaliśmy robić coś i to było okej.
A w Afganistanie, tak? No tak, tak, to prawda. Tak, tak, po prostu to był biznes, od razu tak.
Ale po prostu <laughs> Tak,
100% to było Taki,
Tak. No i tutaj wszystko jest bardzo, tak, tutaj wszystko jest, są duże ograniczenia, jeśli chodzi o takie rzeczy.
wszystko wolno. <laughs> Tak. Tak. I bo ja nie miałam żadnej informacji i to było takie atmosfera, żeby rozmawiać innymi ludźmi, żeby myślają w samie drogie i to było bardzo ważne dla mnie.
Mhm. Mhm.
I teraz mam takie otwierane oczy, <laughs> jak to mówić, ale
Mhm. <laughs> Otworzyli ci oczy ci ludzie, których poznałaś, którzy przeszli tę samą drogę, którą ty jesteś zainteresowana i otworzyli ci oczy, żeby
tak.
Mhm.
Dziękuję.
tak, żeby tak pięknie.
<laughs> No, to było bardzo...
I poetycko w ogóle. <laughs>
<laughs> No, bo mamy dużo
Takich obrazów, tak.
Mhm.
No poezji.
poezji, tak, w persku.
Tak.
Bo po prostu jest generalnie taki język, żeby zawsze mówimy coś na książki, z książki i no,
No tak. Tak, dzisiaj też będziemy czytać książkę, bo mamy dzisiaj Hafeza, ponieważ na Noc Jaldy czyta się tego właśnie pana, oto Hafeza.
tak. Mhm.
Po polsku mówi się Hafiz, ale nie podoba mi się ta wersja Hafiz, bo dla mnie jest dziwna.
Mhm.
A Hafez to jest taka poprawna wersja.
I jak Łukasik, chyba on chce powiedzieć coś.
A też chcesz powiedzieć o biznesie? Bardzo proszę. <laughs> Tutaj widzę, że sami biznesmeni i bizneswoman.
Tak, ale ja teraz czekam na Fatimę, bo my mieliśmy taki mały projekt
Mhm. Mhm.
i ten nasz biznes jest taki kuchnia afgańska
O,
Mhm.
i
a to tutaj zaczyna się...
No tak, o, nie powiedziałam.
tak,
Tak, właśnie tego nie powiedziałaś i czekaliśmy wszyscy na to.
<laughs> Dziękuję. Mhm.
tak, i mieliśmy taki trzy albo cztery małe projekt i w tym
Mhm.
Tak.
projekcie my ugotowaliśmy like, taki afgański i perski
Mhm. Mm. Mhm, mhm.
Mhm.
takie jedzenie
Jedzenie, tak. Mhm, mhm.
Mhm.
i
Dania jakieś? I jakie to były?
to jakie różnice
Nie, nie, ja chcę, żeby szanowni widzowie
mhm.
Mhm.
wiedzieli o tych daniach trochę.
A.
Żeby kilka słów im powiedzieć o daniach, jakie przygotowaliście.
A, tak.
Mhm.
A, no.
Bo akurat oczywiście jedzenie jest zawsze tematem, który łączy ludzi, więc
Mhm. Mm. No,
Mhm.
tutaj chcemy...
bardzo ważne. <laughs> Bo ja mieszkałam dużo w Iranu.
Tak, dokładnie.
Cały czas, kiedy ja byłam dziecko, z moim rodzicem byliśmy w Iranu i tak, ja urodziłam tam i po prostu ja znam dużo danie, perskie danie.
Mhm. No to się urodziłaś w Iranie właściwie. No właśnie.
Dla mnie smakuje, <laughs> ja bardzo lubię, kocham i ja bardzo kocham gotować. No, to było pierwsze słowa, kiedy ja myślałam o co mam robić i powiedziałam, mogę gotować. Bo ja czasami gotuję na moim koleżankami albo przyjaciółmi i oni mówią, żeby bardzo dobrze jest.
Mhm.
No jest, potwierdzam.
<laughs>
Ja tutaj tak.
Dziękuję. No tak, gotuję i będziemy, widzimy po prostu jak
Mhm. Ona gotuje, ja pomagam, no mamy taki.
Pięknie, pięknie.
będzie. <laughs>
Tak.
Mantu jadłem kiedyś u was. Kiedyś jadłem jeszcze takie pierożki, które też...
Mhm. I robiliśmy razem, tak?
Tak, robiliśmy razem, no. Jak Suda jeszcze była.
<laughs> No tak, bardzo dobrze.
Tak, tak. No dzisiaj niestety Suda między nami nie ma. Ja ma inną wizytę, jest u swojej siostry, więc tak, nie ma z nami.
Mhm.
Ale Sahar właśnie przyjechała i Kajetan jest.
Mhm.
Zapraszamy, jeśli chcecie się przywitać.
I właśnie taki szybko cześć i pa pa.
<laughs>
<laughs> Żeby było.
No. <laughs> Tak. No. Także cudownie, cudownie, że jesteście, cudownie, że jesteście otwarci w ogóle na nowe rzeczy, na nową drogę, która postawiła się przed wami w życiu i w Polsce akurat.
Mhm. Mhm.
Jesteśmy zaszczyceni, że jesteście i bardzo się cieszymy.
Mhm. I jeszcze, przepraszam, <laughs> ale jeszcze nie mamy restauracji, ale będziemy chyba myśleć, jak będzie w przyszłym <laughs> roku chyba.
Bardzo proszę. Mhm. Tak, w przyszłym roku, tak?
No, zobaczymy.
Wow, no to fantastycznie. Fantastycznie. Jeśli już to jak macie profil, już założyliście profil, więc jeśli byście chcieli, możemy dodać do opisu filmu albo żebyście na Instagramie, szanowni państwo, mogli obserwować
Tak. Mhm.
Mhm.
Fatimę i Qasima. Cóż, dziękujemy bardzo za oglądanie. Dziękujemy Was bardzo
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
za gościnę w ogóle, za całą noc Jaldę, która jest dzisiaj.
<laughs> Dziękuję, że jesteś z nami.
Oczywiście i będę, obiecuję.
<laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo. No i tylko na koniec chciałbym Wam pokazać, drodzy Państwo, tą piękny stół, który jest tutaj za nami,
Mhm.
Mhm.
co Fatima przygotowała i zaraz będziemy go atakować. No, <laughs> tak, tyle w sumie.
Mhm.
Dobrego wieczoru, weekendu, czasu i buziaki.
Pa.
Pa!